W budynkach, które projektujemy, staramy się używać materiałów, które są, użyję słowa, autentyczne i prawdziwe. To znaczy nie udajemy tynkiem drewna bądź też tynkiem, nie wiem, czegoś, co nie jest tynkiem. Nie udajemy plastikiem pomalowanym na kolor drewna drewna. Jeżeli chodzi oczywiście o cegłę, no to to jak ona sama się broni, obojętnie w jakiej wersji nie jest, no bo po prostu jest, jest prawdziwa, jest to też materiał takiej no, skali człowieka, tak? Do objęcia jedną ręką, do murowania jedną ręką. W większości przypadków, w których, których to my panujemy nad projektem, nie mówię o projektach, które są w jakiś sposób tutaj już zdefiniowane częściowo, my kontynuujemy czyjąś pracę, ale najczęściej projekty, które my sami od zera definiujemy, no to najpierw jest projekt, w którym definiujemy, że to jest jakiś materiał typu drewno, czy potem cegła, czy razem cegła, czy na przykład sama cegła w danym użyciu i potem do tego dobieramy kolor, czy też strukturę, czy też pasowanie dwóch elementów do siebie. Na etapie jeszcze projektowym najchętniej to robimy, czy to na zasadzie, jeżeli to jest możliwe, to oczywiście zamawiamy próbki materiałów, fragmenty od, od, od producentów i od dostawców i definiujemy na to w fazie projektowej. Potem następuje ta faza oczywiście akceptacji przez inwestora, no bo bez, bez świadomego inwestora to żaden projekt się nie uda. To inwestor w pewnym momencie przejmuje od architekta projekt i to inwestor, obojętnie czy to jest inwestor instytucjonalny, czy to jest inwestor prywatny, czy, czy, czy publiczny, czy też osoba, to on zapłaci za projekt. Jeżeli go zaakceptował, to, naj, to, to z naszego punktu widzenia to, to jest taki inwestor, który powinien też bronić tego rozwiązania. Tak? I w większości przypadków, kiedy coś dobrze wychodzi, to jest wtedy, kiedy na każdym etapie działa to dobrze, to znaczy, że my inwestorowi proponujemy jakieś rozwiązanie. Rozwiązanie to jest kontynuowane w projekcie, potem inwestor akceptuje ten projekt i razem z nami wymaga tego samego standardu w realizacji. To jest kluczowe, bo, bo, bo w przeciwnym przypadku no to, to, to jakby całość ta, ta, ta układanka runie. Teraz kluczowe jest z naszego punktu widzenia, my mamy takie doświadczenia, że, że bardzo lubimy i uważamy, że uczestniczyć też w realizacji, bo uważamy, że to w realizacji, w trakcie realizacji podczas nadzorów autorskich, to jest często niedoceniane przez wielu i projektantów, czasami i przez inwestorów. Nadzór autorski jest prawie że tak samo ważny jak nadzór projektowy, bo na, na, podczas nadzoru autorskiego my jesteśmy w stanie wspólnie z inwestorem wyegzekwować ten standard, który był zaprojektowany. Tutaj na etapie faz projektowych były zdefiniowane jakieś materiały okładzinowe, ceramiczne, mówię tutaj o, o cegle, natomiast docelowy wybór był dokonany na podstawie próbek materiałowych. Akurat osoby, które ten temat prowadziły, czyli Marta i Krzysztof, wspólnie dokonywali razem z inwestorem, najpierw to było u nas dokonywane, potem z inwestorem, doboru tego konkretnego modelu cegły, obok z konkretnym modelem, znaczy z modelem, z wybarwieniem konkretnym okładziny drewnianej, ponieważ ten budynek ma Jest, ma dwa elementy główne wiodące na elewacjach, to jest cegła, okładzina ceramiczna oraz okładzina z drewna. To było razem zgrywane materiałowo i kolorystycznie. Tak? Natomiast ten definitywny wybór konkretnego modelu, typu, koloru tej, było dokon-, było dokonywane już na fazie, w fazie realizacji. W przypadku materiałów, nazwę je naturalnych, kolor jest jednym elementem, ale drugim elementem też jest materia. My chcielibyśmy czuć, że to jest, że to jest naturalna cegła, a że to nie jest coś, co ją udaje. Tak? I to się tutaj udało. To jest materiał, no, niosący za sobą pewną cenę materiału i cenę wykonawstwa, ale potem materiał, który jest na lata, tak? Na dziesiątki lat, no, którego nie trzeba, zwłaszcza w mare-, w otoczeniu leśnym, bo to jest budynek, który jest w otoczeniu leśnym. To jest, to jest budynek, który jest bardzo ładnie położony, użyję słowa, w środku lasu, tak? Zawsze jest potem ryzyko tego, że zwłaszcza jeżeli chodzi o lasy iglaste, tak? Że jest igliwie, że jest w, momencie, w okresie, w okresie pylenia jest pyłek taki, taki delikatny z, z, z drzew iglastych i to wszystko powoduje, że to osiada. I jeżeli jest albo kiepskiej jakości tynk, no generalnie tynk jest w tym, jeżeli w ogóle jest tynk, to to jest troszkę słabiej, bo on dość szybko, dość szybko pokrywa się, pokrywa się taką rodzajem takiej patyny naturalnej. Nie wszyscy to lubią. Na przypadku materiału mm, ceramicznego, cegły czy desek, ale zwłaszcza cegły, to powoduje, że nawet jeżeli coś tam osiądzie, to to jest, to, to jest niezauważalne, albo nawet naszym zdaniem czasami nawet troszkę ozdabia ten materiał, tak? Więc tutaj z pełną świadomością inwestor y, chciał mieć rozwiązanie jakościowe, no i to rozwiązanie dostał. Marta i Krzysztof no, wykonali naprawdę świetną robotę, też właśnie w nadzorze autorskim, tak, bo jeździli fizycznie na budowę i doglądali tego. I wydaje mi się, że to też, tak jak zawsze powtarzam, że, że to właśnie jest połowa sukcesu, to jest, to jest, to jest ten, ta faza, w której nie zostawiamy inwestora samego, tylko współuczestniczymy w realizacji budynku, tak.